Kanada od dawna jawiła się w świadomości globalnej jako oaza spokoju, dobrobytu, tolerancji. Obrazy malowniczych jezior, majestatycznych gór i uśmiechniętych, przyjaznych ludzi, którymi utożsamiano Kanadę, wysoki standard życia, powszechna opieka zdrowotna i system edukacji. Kraj ogromnych, dziewiczych przestrzeni, malowniczych jezior i majestatycznych gór. Dla wielu to była ziemia obiecana, stabilność, bezpieczeństwo, szansa na realizację marzeń. To wizerunek, który przez dziesięciolecia przyciągał miliony ludzi. Obiecując im stabilność i bezpieczeństwo, mit kanadyjskiego sukcesu wydawał się trwały. Jednak pod tą lśniącą powierzchnią zaczęły pojawiać się pęknięcia.
W przestrzeni publicznej, zwłaszcza w mediach społecznościowych, zaczęło krążyć hasło, które jeszcze kilka lat temu byłoby nie do pomyślenia. Kanada idzie na dno. To krótkie, ale niezwykle mocne stwierdzenie stało się okrzykiem bojowym dla sfrustrowanych. Symbolizuje rosnącą przepaść między oficjalną narracją a codziennymi zmaganiami obywateli. To reakcja na konkretne problemy. Wysokie koszty życia, problemy z dostępem do usług publicznych. To, że kolejne pokolenia miały żyć lepiej, stanęło pod znakiem zapytania. Dziś pęknięcia stały się głębokimi szczelinami. Dyskusja wyszła poza prywatność. Temat numer jeden w mediach i polityce. Czy to chwilowe turbulencje, czy początek końca kanadyjskiego snu?
Jednym z najbardziej dotkliwych problemów jest galopująca inflacja i lawinowo rosnące koszty życia. Ceny podstawowych produktów, chleb, mleko, mięso, warzywa, wzrosły o dziesiątki procent. Wizyta w supermarkecie stała się dla wielu rodzin stresującym doświadczeniem. Problem nie ogranicza się do żywności. Paliwo, energia i ogrzewanie także osiągnęły rekordowe poziomy. Rosną też koszty ubezpieczeń i usług telekomunikacyjnych. Każdy element budżetu pod presją. Dla wielu rodzin oznacza to koniec oszczędzania i sięganie po zgromadzone środki. Płace nie nadążają za inflacją. Realna siła nabywcza spada. Mimo cięższej pracy wiele osób może sobie pozwolić na coraz mniej. Frustracja rośnie, gdy widzimy rekordowe zyski wielkich korporacji, a własne portfele stają się krótsze. Banki żywności odnotowują bezprecedensowy wzrost liczby osób szukających pomocy. Rośnie liczba osób bezdomnych i mieszkających w niestabilnych warunkach. Jeśli jest jeden Problem, który symbolizuje kryzys, to rynek nieruchomości. Marzenie o własnym domu dla młodego pokolenia stało się niemal nieosiągalne. Ceny domów osiągnęły astronomiczne poziomy. Toronto, Vancouver i ich okolice szczególnie dotknięte. Średnie ceny wzrosły bez precedensu. W niektórych regionach wzrosty liczono w setkach procent. Aby zebrać wkład własny, młodzi musieliby oszczędzać przez dekady. Wielu kupujących korzysta z pomocy rodziców. Powstaje pokolenie house poor. Kryzys zakupu przelewa się na najem. Czynsze w centrach miast przekraczają 2,5-3 tysiące miesięcznie. Właściciele wymagają referencji, wyciągów i wysokich ocen kredytowych. Młodzi opóźniają decyzję o założeniu rodziny lub wyjeżdżają szukać lepszych warunków. Marzenie o domu zamieniło się w koszmar definiujący życie pokolenia. Skutki są głębokie i długotrwałe.
Pod powierzchnią inflacji i rynku mieszkaniowego tyka inna bomba – zadłużenie. Dług publiczny wzrósł do rekordowych poziomów, zwłaszcza po wydatkach pandemicznych. Obsługa długu stała się jedną z największych pozycji w budżecie państwa. Oszczędności na usługach publicznych albo podwyżki podatków. Trudne wybory dla polityków. Wyższe stopy zwiększają koszt obsługi długu publicznego i prywatnego. Kanadyjskie gospodarstwa domowe mają jedno z najwyższych zadłużeń w G7, blisko 180% względem dochodu. Ryzyko fali niewypłacalności i kryzysu finansowego jest realne. Fundamenty gospodarki są kruche. Ta góra prywatnego długu czyni gospodarkę wrażliwą na wszelkie wstrząsy.
Za suchymi danymi kryją się prawdziwe ludzkie dramaty. Historie zwykłych Kanadyjczyków ilustrują skalę kryzysu. Weźmy Sarę i Marka z Brampton. Ona nauczycielka, on informatyk, stabilna praca, a ledwo wiążą koniec z końcem. Wynajem pochłania połowę dochodów. Marzenie o domu prysło. David z Calgary, 55 lat, ciężko pracował, a dziś korzysta z pomocy Banku Żywności. Maria z Filipin pracuje na dwóch etatach. Czynsz w Vancouver pochłania większość zarobków. Ich historie nie są odosobnione. To codzienna walka o godność i stabilność. To właśnie doświadczenia codzienne sprawiają, że slogan rezonuje tak mocno.
Narastający kryzys wywołał ożywioną i spolaryzowaną debatę publiczną. Eksperci prześcigają się w diagnozach i propozycjach rozwiązań. Jedna grupa wskazuje na nadmierne wydatki rządu, regulacje i wysoką imigrację jako przyczyny. Inni podkreślają rosnące nierówności i rekordowe zyski korporacji. Propozycje: wyższe podatki dla najbogatszych, podatek od nadmiarowych zysków, masowe inwestycje w mieszkania dostępne cenowo.
Media kształtują debatę. Różne linie redakcyjne proponują odmienne priorytety. Czy politycy wzniosą się ponad podziały i wypracują długofalowy plan? Od tego zależy los milionów Kanadyjczyków. Presja społeczna rośnie. Politycy nie mogą jej ignorować. Aby zrozumieć skalę problemów, trzeba je umieścić w międzynarodowym kontekście. Inflacja i zakłócenia łańcuchów dostaw miały charakter globalny. Pandemia dotknęła wiele krajów. Jednak w Kanadzie kryzys mieszkaniowy względem dochodów wydaje się bardziej dotkliwy niż w USA. W Europie silniejszy jest sektor budownictwa socjalnego i ochrona najemców. W Kanadzie problem dostępności jest wyjątkowo ostry. Porównania pokazują, że skala przewartościowania i zadłużenia gospodarstw domowych w Kanadzie jest szczególna. To podważa mit o kanadyjskiej wyjątkowości i budzi frustrację obywateli. Porównanie pokazuje, lokalne decyzje mają swoje konsekwencje.
Analiza maluje obraz kraju pogrążonego w głębokim kryzysie. Inflacja, astronomiczne ceny, rosnące zadłużenie. Erozja klasy średniej i podważenie fundamentów powojennego dobrobytu wymaga reakcji. Naprawa wymaga odważnych, często niepopularnych decyzji i długofalowych strategii. Z drugiej strony Kanada ma ogromny potencjał, zasoby naturalne, wykształcone społeczeństwo i stabilne instytucje. Presja społeczna i zaangażowanie obywateli mogą wymusić realne działania. To od determinacji i mądrości w wyborach zależy, czy kraj zawróci z niebezpiecznej ścieżki. Nadzieja, choć wątła, wciąż istnieje. Może za kilka lat spojrzymy na ten okres jako bolesny, ale przełomowy moment. To od nas wszystkich zależy przyszłość. Dajcie znać w komentarzach.